Dzień dobry, witam, to mój pierwszy odcinek. Mega się stresuję, mam nadzieję, <clears throat> że trochę was tu jest. Siemanko, siemanko, witam każdego. Witam każdego, słuchajcie, witam każdego. Jestem Łukasz, miło was, słuchajcie, poznać. Miło tutaj was, słuchajcie, poznać. Tutaj, słuchajcie, będą się pojawiały takie gry bardziej internetowe. Słuchajcie, może pojawią się tu jakieś gry internetowe, coś właśnie w tym stylu, więc mam nadzieję, że właśnie super to wszystko w ogóle nam wyjdzie, ta część, ta kategoria. Dziękuję, że każdy z was teraz tutaj przybył. Na razie może się wydaje taki trochę XD, prawda? Czyli taki trochę taki dziwny, co nie? <clears throat> Ale no, ja też tak sobie się wydaje. Ale słuchajcie, jest to naprawdę dla mnie też ciężkie, że to jest mój pierwszy odcinek. Sorry, że nie ma żadnej gry, sorry, ale to jest przywitanie. Może będą się pojawiały jakieś gierki, coś takiego. Może się będą właśnie pojawiały, ale to jest odcinek przedstawiający. To ja tutaj na tym programie będę nagrywał. Kto zna Akinatora, to niech napisze może w komentarzu, tylko ja nie wiem, czy ja w ogóle umiem komentarze włączyć. <laughs> Jestem, słuchajcie, początkującym youtuberem, Bardzo wam dziękuję, że jeszcze raz, że każdy tutaj przybył. Dziękuję, mam swój własny kanał. Już no, od kilku dni, od kilku lat. Ale nie nagrywałem, ale to jest pierwszy raz, jak nagrałem coś właśnie, co nie? Jak coś właśnie nagrałem. Jutro pojawi się stream, normalnie na żywo, gdzie będzie można już wysłać normalnie dla mnie pieniążki, donate'a, więc myślę, że to jest akurat spoko <clears throat> opcja, co nie? Bo w końcu jakieś money money można zrobić. Nie no, ja oczywiście od was nie wychęcam, tak? <sighs> To mój pierwszy odcinek. Na pewno w przyszłości, jeśli będę już trochę lepszym youtuberem, no to na pewno dam ten film na prywatny, no bo pewno będzie trochę cringe, nie? Wtedy. No ale tak to wygląda, no. Mam ogólnie 11 lat, więc witam każdego. No i myślę, że możemy zakończyć to do kolejnego odcinka. Nie wiem, napiszcie, kiedy chcieliście by, żeby pojawiałyby się filmy. Jak nie włączę komentarzy, to przepraszam, ale postaram się włączyć, nauczę się może. No i bardzo wam dziękuję. Chyba tutaj kliknę zaraz, zatrzymaj nagranie. Dziękuję, że każdy z was przybył, że każdy z was jest.
No i do zobaczenia. Mam nadzieję, że mnie bardzo polubicie. Przepraszam, że teraz jestem taki troszkę dziwny. No, tak mi się po prostu wydaje, ale zobaczycie, na pewno razem będziemy mieli super, będziemy super się rozwijać, super, będziemy razem grać, będziemy współpracować. Na razie to wiadomo, może nie za bardzo, ale zobaczycie, że na pewno pójdziemy w wielki świat i na pewno stworzymy razem wiele, wiele filmów, wiele fajnych gier. Na pewno dacie mi jakieś fajne propozycje. No i ja się z wami żegnam, papa. No i do zobaczenia do kolejnego odcinka. Papa, ziomeczki.